Zorza Pęgów okazała się najlepsza w rozgrywkach Orlen Pucharu Polski Kobiet na Dolnym Śląsku. W wielkim finale pokonały cztery do jednego juniorki Ślęzy Wrocław i zapewniły sobie awans na szczebel centralny.
Mecz był bardzo wyrównany, wynik może na to nie wskazuje, dziewczyny postawiły się dosyć mocno, są młode, wybiegane, jednak górą wzięło doświadczenie i mądrość boiskowa dziewczyn, kobiet, które przekroczyły pewny, pewny okres swojego życia, nie grają już zawodniczo, ale dalej potrafią się bawić pięknie piłką i to jest najpiękniejsze, robią to na fano.
Myślę, że właśnie to, co pan powiedział przed chwilą, czyli przede wszystkim to doświadczenie. E, ale też myślę, że warto powiedzieć o tym, że my w niedzielę graliśmy mecz w Centralnej Lidze. Tak naprawdę o meczu tym finałowym dowiedzieliśmy się w sobotę wieczorem. E, więc dziewczyny miały około pięćdziesiąt godzin na regenerację, co uważam jest trochę małą ilością. E, więc może to też miało wpływ, aczkolwiek niczego nie zamierzam odbierać tutaj drużynie z Pęgowa, bo e, pokazały to doświadczenie, które, o którym pan już powiedział.
Już przed meczem było wiadomo, że starcie tych drużyn będzie konfrontacją doświadczonej Zorzy z młodością Ślęzy. Większość zawodniczek z Pęgowa w niedzielę w barwach Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej świętowały Mistrzostwo Polski, a teraz potwierdziły dobrą formę w rodzimym pucharze.
Widocznie przyzwyczaiły się do tego złota, jak w niedzielę złoto, to we wtorek złoto. Boję się pytań w szatni zaraz, czy w czwartek też pojedziemy po jakieś złoto. No ale nie, no było to wyczerpujące na pewno, już sobota, niedziela, razem pięć meczy. Fajny sukces, obroniony tytuł mistrza Polski kadry wojewódzkiej trzydzieści pięć plus. Wszyscy jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. No tutaj wiadomo, że to musiało się gdzieś tam odbić troszeczkę na jakości, no przede wszystkim na kondycji, ale dały siebie wszystko. Jestem bardzo zadowolony i gratuluję im serdecznie.
Moim celem jako trenera e, piłki młodzieżowej, czyli, czyli tych juniorek, jest przede wszystkim to, żeby je rozwijać i przygotowywać do piłki seniorskiej i to, czy my przegraliśmy ten mecz finałowy, okej, wiadomo, zawsze gramy po to, żeby wygrać, ale to też nie jest najważniejsze i moim celem jako trenera jest przede wszystkim to, żeby je rozwijać i myślę, że idzie nam to całkiem nieźle, e, ale też no, kluczowa jest dla nas, wiadomo, liga. Liga jest zawsze ważniejsza niż, niż puchar i chcemy się jak najlepiej pokazywać na tym szczeblu centralnym. E, na razie też jest nie najgorzej.
W finale Dolnośląskiego Pucharu Polski Kobiet na boisku zobaczyliśmy kilka zawodniczek z przeszłością w reprezentacji Polski, co dodatkowo buduje rangę rywalizacji.
To samo powiedziałem też dziewczynom na odprawie przedmeczowej, że e, ja chciałbym być na takim, w tym miejscu, w którym są one i zagrać z byłymi reprezentantami Polski, e, więc dla nich to jest super doświadczenie i, i, e, i super poligon doświadczalny, więc naprawdę e, miały, miały na kogo popatrzeć, na pewno.
Spotykamy się towarzysko, towarzysko tak naprawdę, organizuję turnieje na hali. Pierwszy raz się z nimi spotkałem w dwa tysiące piętnastym roku, jak prowadzili żeśmy młodzież, Zorzę Pęgów Młodziczek, z którą żeśmy też w dwa tysiące szesnastym roku świętowali Mistrzostwo Polski do lat trzynastu jako klub. No i taka, tak nawiązała się między nami y, nić sympatii, która przerodziła się może i w coś więcej. Nie wiem, ja dla nich jestem jak ojciec może. One oddają serce i budujemy coś pięknego. Jeżeli inne zawodniczki, które są nieaktywne, a miałyby ochotę do nas dołączyć, to zapraszamy, jesteśmy otwarci.
Zorza Pęgów za wygraną w Pucharze Polski Kobiet na szczeblu wojewódzkim otrzymała pięć tysięcy złotych.